Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Wybaczcie, że się uśmiecham, dziesiąta zero zero zaczynamy, ale dzisiaj się, że tak powiem, z lekka nie wyspałem, ponieważ wczoraj uznaliśmy, że wieczorem trzeba się odrobinę odstresować, szczególnie, że była okazja, by, to oczywiście cudzysłów, sprzedać dziecko i odwiedzić, nie pamiętam kiedy ostatni raz byłem, w klubie tanecznym, dyskoteka. No, muszę się z Państwem podzielić tą, tym wrażeniem, że mojego wieku to jednak dobrze się bawi. Lekka się nie wyspałem, ale czegoż się nie robi dla przyjemności. E, taki mieliśmy przemiły wieczór. Mam nadzieję, że Państwo też mieliście dobry sobotni wieczór. E, proszę Państwa, temat jest dosyć poważny, dlatego że zanotowałem, oglądając różne media, również te polskie, polsko-amerykańskie, tak? Czyli mam na myśli tutaj stację T V N, kapitałowo powiązaną z Warner Brothers i Discovery. Teże media kojarzone jakby z kapitałem amerykańskim, z niezrozumiałych dla mnie względów uderzają w Joe Bidena. Wysłuchałem wywiadu, ostatniego wywiadu z Joe Bidenem. Usłyszałem te pytania, które miały być, w zasadzie były pytaniami, które bym określił jako, no ale powiedz, że nie dasz sobie rady. No powiedz, że jesteś stary, zniedołężniały, że masz demencję, no ale powiedz, przyznaj. Przyznaj, że jednak sobie nie dajesz rady. No ale przyznaj, prawda? No ja wiem, że zrobiłeś to i to, ale przyznaj. I tak mniej więcej taki jest konstrukt e, zachowania się mediów wobec Joe Bidena. Nie pojmuję tego, e, jakiż jest cel wydawców czy dziennikarzy, którzy się tym zajmują, by obrzydzić opinii publicznej wyborcom Joe Bidena jako osobę, która już jest tak stara i tak zniedołężniała, że na pewno sobie z Trumpem nie pomoże, nie, nie poradzi i że teraz trzeba wziąć koniecznie kogoś innego. Nagranie, w którym Trump w sposób wulgarny, knajacki na przykład odnosi się do pani Kamali Harris czy do samego Joe Bidena, świadczy o tym, że mamy do czynienia z autentycznym psychopatą. I przepraszam, kto miałby zastąpić Joe Bidena w walce z takim kolesiem?
No, nie ma nikogo takiego w tej chwili, kto miałby możliwości, charyzmę, wolę walki i potrafiłby stanąć z Trumpem oko w oko, bo ci politycy demokratów, proszę Państwa, którzy chcieliby prezentować się jako kandydaci do fotela prezydenta, nie słyszałem, by któryś z Trumpem pojechał, przepraszam za tutaj kolokwializm, pojechał jak z dziką świnią za obiery. A tak należy rozmawiać z Trumpem i tak ja bym na przykład z nim rozmawiał, jego językiem, jego poziomem, bo inaczej się nie da, albo w ogóle nie należy z nim rozmawiać. Co innego jest w przestrzeni publicznej, kiedy komentujemy pewne wystąpienia Trumpa. Tu nacisk należy kłaść na kłamstwa, które ten człowiek głosi. Taka jest moja zasada, że jeżeli słyszę kłamstwo, to je obnażam. Pamiętam no, moją dyskusję z redaktorem Pińskim, że czasami nie ma sensu odkłamywać pewnych rzeczy, bo wedle badań socjologów to jest tak, że jeżeli ktoś kłamie, a komuś się to kłamstwo, znaczy to kłamstwo komuś się to obnaża, czy próbuje się wyjaśnić, że nie, proszę pana, pan kłamie, to ludzie i tak wierzą temu, który kłamie. No i wydaje mi się, aby tak właśnie było, choć każdy postrzega świat tak wedle siebie samego, więc no, jeżeli ja słyszę kłamcę i wiem, że kłamie, to raczej kłamstwa do mnie nie, jakby nie docierają, czy ich nie akceptuję. Za to oczekuję, by media te kłamstwa obnażały. Takie jest moje oczekiwanie. Nie wiem, czy Państwo się ze mną zgodzą. Tutaj pytanie do Was, też prośba o komentarz. Czy też czujecie się lepiej, gdy ktoś kłamie, a media tego nie, nie obnażają, nie, nie, nie wykazują, że ktoś kłamie? Tylko kiwają głowami i mówią, aha. Potem przychodzi inna gadająca głowa, mówi coś zupełnie innego, a ludzie i tak mają wierzyć w te kłamstwa i, i media, dziennikarz, który chwilę wcześniej rozmawiał z kłamcą, a teraz rozmawia z człowiekiem prawdomównym, e, nawiązuje do e, słów jego poprzednika, e, tak jakby to była prawda. Tak, a kolejna osoba e, próbuje się ustosunkować do tych kłamstw, mówiąc, ale, no, ale to były kłamstwa. No dobrze, teraz mam jeszcze następne pytanie, wchodząc mu w słowo. To jest taki niuans, nie wiem, czy zwróciliście Państwo na ten niuans uwagę, pozwólcie, że wezmę łyk kawy.
Bardzo dobrze. Chyba kawa będzie nam już towarzyszyć. Ta kawa na G. Szanowni Państwo, Joe Biden może wygrać te wybory, tylko że media musiałyby stanąć na wysokości zadania. Jeżeli już jest mowa o ocenie tych kandydatów, to nie widzę sposobu, by nie obnażać kłamstw, przeinaczeń, manipulacji i też totalnych bzdur, które opowiada Joe Biden. Podobnie jest w naszych mediach. Nie wiem, dlaczego stacja T V N, to jest prywatna stacja, więc może robić co chce, atakuje Joe Bidena, próbuje go w oczach wyborców, również widzów tu w Polsce, zdeprecjonować. Traktuje go, no ale on nie powinien. No nie, nie powinien. Tak? Woła tak zwanych ekspertów. Jak ja widzę tych ekspertów T V N-u, to proszę Państwa, robi mi się mm, nieprzyjemnie. Ja nie, nie, nie byłbym zainteresowany, by być w tym gronie. Znaczy, mogę zapewnić, że jeżeli nawet zdarzyłoby się, to osobiście wątpię, tak? Ale jeżeli zdarzyłoby się, że e, taka stacja by zadzwoniła, napisała do mnie, że poprosił o komentarz, ja mówię, bardzo przepraszam, ale ja e, nie chcę być w gronie tych ekspertów, których Państwo z reguły zapraszacie, kiedy tylko coś się dzieje. Po prostu, no nie, tak? Ja muszę dbać o markę naszego kanału i to, o czym rozmawiamy tutaj. Mogę przyjąć na przykład zaproszenie od, ewan- od ewangelików. Oni są trochę fiśnięci, ale fiśnięci są w pozytywny sposób. Przede wszystkim rozmawiamy tam na tematy polityczne z panem Pawłem Chojeckim, pastorem zresztą. No, różnią nas może kwestie teologiczne, tak, ale politycznie się ze sobą zgadzamy i nie ma problemu. Ja mogę podyskutować na każdy temat. Takie zaproszenia przy, tak, mogę, mogę przyjmować, ale nie w sytuacji, w której mam wypowiadać się w pewien określony sposób, a jeżeli mam inne zdanie, to jestem w stanie uzasadnić i uargumentować, no to już, już nie. Poza tym tam są sami eksperci. Absolutnie. Tak. Jestem zwolennikiem tego, by Joe Biden startował w tych wyborach, by do nich dotrwał. Rolą jego sztabu wyborczego jest zrobienie wszystkiego, co można zrobić, by Joe Bidena do kolejnej debaty przygotować. Ciekawostką jest, bo pewnie Państwo o tym nie wiecie, a ja wspominałem o tym, że jedenastego lipca o dziesiątej w Nowym Jorku ma zostać ogłoszony wyrok w sprawie Joe Bidena, przepraszam, w sprawie Donalda Trumpa, gdzie trzydzieści cztery zarzuty, które były w akcie oskarżenia, z tych, z tych zarzutów pojawiła się wina, ława przysięgłych uznała Donalda Trumpa winnym zarzucanych mu trzydziestu czterech czynów. Sędzia Juan Merchan miał ogłosić wyrok. I tu, proszę Państwa, jest sytuacja dosyć kuriozalna, ponieważ kilka dni temu Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych w składzie powołanym przez Donalda Trumpa ogłosił, że przy wykonywaniu obowiązków prezydenckich Trump jest, Trump jest chroniony, ma immunitet i nic mu nie można zrobić. Stoi ponad prawem. Nie wiem, jaki jest związek przyczynowo-skutkowy pomiędzy wykonywaniem obowiązków prezydenckich a zabawa, zabawami z prostytutką czy jakąś gwiazdką porno i płacenia jej pieniędzmi za milczenie. Czy to jest wykonywanie obowiązków prezydenckich, czy inne wały. Nie wydaje mi się, ale sędzia Juan Merchan na wniosek adwokatów Trumpa tenże wyrok, ogłoszenie tego wyroku przełożył na osiemnastego września. Teraz pytanie, czy ogłoszenie tego wyroku i ewentualne skazanie na więzienie Donalda Trumpa osiemnastego września cokolwiek zmieni już wówczas w bardzo mocnej kampanii wyborczej. Podejrzewam, że tak, ponieważ osiemnastego września będzie, można powiedzieć, na półtora miesiąca przed wyborami i będzie naprawdę gorąco. Czy skazujący wyrok oznacza, że Trump może trafić do więzienia? Jak najbardziej. To będzie to, o czym mówiłem kilka tygodni temu, że Trump będzie, Trump będzie występować jako kandydat na prezydenta z więzienia. Tutaj się odezwą głosy, może nie tu, po tamtej stronie oceanu, choć wiem, że i z tamtej strony oceanu mnie Państwo słuchają, że Trump może przecież zostać prezydentem siedząc w więzieniu. I że to nie jest nic takiego dziwnego. No, to jest dziwnego, jest to już sprawa niespotykana, no ale tak też się może zdarzyć.
Co Państwo na to? Jak Państwo to widzicie? Czy to przesunięcie tego wyroku jest właściwe, czy też Trump powinien usłyszeć wyrok jedenastego lipca? No go nie usłyszy. Sędzia Juan Merchan przesunął ogłoszenie, powtarzam, na osiemnastego września. Jakie będą dalsze losy również i procesów Trumpa i kolejnych wyroków, no to pokażą najbliższe tygodnie. Ja uważam, że jeżeli wygra Trump, to pełną odpowiedzialność za to będą ponosić media, a nie stan psychofizyczny Joe Bidena, który, jak sam mówi, zdaje sobie sprawę z tego, że już nie mówi tak szybko, że może nie jest tak energiczny jak kiedyś, ale głosi prawdy i wie, jak rządzić państwem. I to jest prawda. Ja mam głębokie przekonanie co do doświadczenia życiowego Trumpa, a doświadczenie życiowe jest nieocenione, jeżeli mamy do czynienia z tak trudną sytuacją na świecie. Bo mamy Putina, mamy wojnę w Ukrainie, która może się przelać na inne kraje i tu potrzeba kogoś o umyśle bardzo stonowanym, o dużym doświadczeniu dyplomatycznym, życiowym i każdym innym, by Putina powstrzymać. I Joe Biden jest tym człowiekiem, bo przez te cztery lata skutecznie stopował Putina, skutecznie poradził sobie z Chinami, które z jawnego sojusznika stały się, powiedzmy, z sąsiadem Rosji, gdzie pewna wymiana handlowa jest, ale to już nie jest sojusznik Rosji. To na to też należy zwrócić uwagę. Trump to wichr, wichr, wichrzyciel. Trump to warchoł. On warcholi. On nie ma nic światu do zaproponowania poza awanturami. Jego opowieści o tym, czego on nie załatwi z Putinem, można między bajki włożyć, ponieważ Putin nie jest, nie zarządza Rosją jednoosobowo. Są jeszcze ludzie, którzy, z którymi się Putin też liczy. Ludzie, którzy go zachęcają do takiej, a nie innej polityki. W tej chwili to już jest jedna klika i myślę, że jeżeli Putin by zrobił coś, co byłoby wbrew ich interesom, kto wie, jak mogłoby się to skończyć. Czas się, czasy się po prostu zmieniają i tak zwani publicyści, którzy komentują pewne sprawy, chyba nie mają bladego pojęcia tego, co się, co się dzieje w Rosji i czym to należy jeść. To jest trochę przykre, bo w mediach występują tak zwani eksperci, jak Państwo wiecie, jakichś instytutów międzynarodowych, studiów wschodnich, zachodnich, południowych, północnych i Bóg wie jakich jeszcze. Słucham tych ludzi, przecież to są ludzie, którzy są wykształceni, politolodzy.
A tu w zasadzie należałoby chyba zaprosić bez twarzy może agentów wywiadu bądź kontrwywiadu, bo oni dokładnie wiedzą i najlepiej wiedzą, jak wygląda sytuacja polityczna w danym kraju. Mam na myśli tutaj Rosję. Jakie są nastroje rosyjskie, co ewentualnie planuje Putin, bo tych informacji, proszę Państwa, bez umiejętności z zakresu wywiadu i kontrwywiadu, faktycznych, tak, niepozornych, nie wynikających z tego, że ktoś napisał jakąś książeczkę, czy mu się wydaje, że coś wie, tylko posiada wiedzę faktyczną i, i potrafi analizować dane, to wtedy byśmy wiedzieli więcej. No ale to ewentualnie takich ekspertów możecie spotkać na kanale Pińskiego, gdzie jest powiedzmy major Heda, czy tak pułkownik Wroński. To są osoby, które wiedzą, o czym mówią. Na pewno nie jakiś pan doktorant z jakiegoś instytutu czy studium. Nie ma bladego pojęcia, o czym mówi. Proszę Państwa, wspierajmy myślę Trumpa. Pamiętajmy o tym, że też podchodźmy krytycznie do tych mediów, które tak atakują Trumpa i koniecznie chcą z niego zrobić dementa, bo to nie wpisuje się w myśl demokracji i ochrony demokracji. Stany Zjednoczone, to co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, będzie miało przełożenie na Europę. I tu nie możemy powiedzieć, ale co nas obchodzi, co nas obchodzą wybory w Stanach Zjednoczonych? Powinny nas obchodzić, powinny nas bardzo obchodzić, ponieważ jeżeli Trump zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych, uwierzcie mi Państwo, e, będziemy w bardzo trudnej sytuacji geopolitycznej. A Putin to wykorzysta. I do tego musimy być przygotowani. Joe Biden jest gwarantem tego, że ci Amerykanie, którzy stacjonują u nas, w razie W zachowaliby się jak trzeba. W przypadku wygrania Trumpa e, mogą zostać odwołani w trybie natychmiastowym z Polski i tak prawdopodobnie by się stało. Zostawiam Was z tą myślą, drodzy Państwo. Napiszcie w komentarzach, co Wy myślicie, a my, rzecz jasna, widzimy się o czternastej zero zero. Pozdrawiam serdecznie.